Rok. Na Ziemi jest to po prostu trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Jest to czas, w jakim nasza planeta wykona pełny obieg wokół Słońca. Oczywista oczywistość. W astronomii używa się takiej jednostki jak rok juliański. Jest to trzysta sześćdziesiąt pięć przecinek dwadzieścia pięć dnia. W ten sposób co cztery lata do kalendarza doliczamy jeden dzień, konkretnie dwudziesty dziewiąty dzień lutego. To tak zwany rok przestępny. Kolejna oczywistość. Jednak ten sposób liczenia roku sprawdza się tylko na Ziemi. Każda planeta czy inny obiekt w Układzie Słonecznym wykonuje pełny obieg wokół Słońca w innym czasie. Tutaj od razu napomnę. Obieg, nie obrót. Wspominam o tym, bo sam mam problem ze stosowaniem tych dwóch słów zamiennie i w kilku ostatnich shortsach popełniłem ten błąd, mówiąc obrót, mając na myśli obieg dookoła Słońca. Wracając do tematu. Im bliżej Słońca, tym krótszy będzie jej obrót. Wynika to z dwóch rzeczy. Po pierwsze, im bliżej centralnej gwiazdy, tym krótszą drogę ma ona do przebycia. Po drugie, im planeta bliżej, tym wyższa jest jej prędkość orbitalna. By Merkury utrzymał się na tak ciasnej orbicie, potrzebuje dużo większej prędkości niż Neptun, krążący gdzieś na rubieżach naszego układu. Orbity planet są eliptyczne. O tym mówi pierwsze prawo Keplera. Każda planeta Układu Słonecznego porusza się wokół Słońca po orbicie w kształcie elipsy, w której w jednym z ognisk jest Słońce. Jednak, gdybyśmy teleportowali się bardzo daleko w kosmos i spojrzeli na nasz układ z góry, a orbity zaznaczyli linią, będą one gołym okiem wyglądały jak idealne okręgi. Różnica między peryhelium a aphelium jest dość spora, ale w skali odległości w kosmosie ledwo zauważalna. Inaczej sprawa ma się z obiektami w pasie Kuipera, ale o tym nieco później. Od razu wspomnę, że wszystkie liczby, które podaję, będą wartościami przybliżonymi. Przy takich wielkościach nie ma co się skupiać na miejscach po przecinku, których i tak prawie nikt nie zapamięta. Zacznijmy od najmniejszej planety Układu Słonecznego, Merkurego. Ma on najkrótszą drogę do przebycia, a przy okazji porusza się najszybciej ze wszystkich planet. Dlatego rok trwa tam zaledwie osiemdziesiąt osiem dni. Jest to jedna czwarta roku ziemskiego. Także gdyby naszła was ochota, by sprawdzić swój wiek w merkuriańskich latach, musicie pomnożyć go razy cztery. Co ciekawe, okres obrotu wokół własnej osi Merkurego to około pięćdziesiąt dziewięć dni. Gdyby ktoś wpadł na pomysł zrobienia merkuriańskiego kalendarza, to nie musiałby się jakoś strasznie napracować. Wystarczyłoby niecałe dwa pola na dni i robota z głowy. Jeśli myśleliście, że Merkury jest dziwny z tym swoim stosunkiem dnia do roku, to zapraszam serdecznie na Wenus. Rok dwieście dwadzieścia cztery dni. Nie jest to jeszcze może rok ziemski, ale już łatwiej byłoby nam operować na takich liczbach. Czyli pewnie wenusjański kalendarz będzie bardziej logiczny. No, niestety nie. Pierwszą oznaką dziwności Wenus jest jej obrót w przeciwnym kierunku niż reszta planet. Poza Uranem, ale o tym później. Do tego bardzo wolno, bo z prędkością zaledwie sześć i pół kilometra na godzinę. Przykładowo prędkość obrotu Ziemi wynosi tysiąc sześćset siedemdziesiąt cztery kilometry na godzinę.
Najprawdopodobniej w momencie powstania układu Wenus obracała się normalnie, a przyczyną zmiany kierunku mogła być ogromna kolizja planety z innym masywnym obiektem. Kolejnym wyjaśnieniem może być wpływ grawitacyjny Słońca na bardzo gęstą atmosferę Wenus. W tym scenariuszu prędkość obrotu spadała w wolnym tempie, w pewnym momencie planeta wręcz się zatrzymała i zaczęła powoli obracać w innym kierunku. I w tym momencie jeden dzień na Wenus trwa dwieście czterdzieści trzy dni, czyli rok dwieście dwadzieścia cztery dni, dzień dwieście czterdzieści trzy dni. Powodzenia w tworzeniu ułamkowego kalendarza. Mars jest pod względem obrotu chyba najbardziej podobny do naszej planety. Dzień trwa tam odrobinę dłużej niż na Ziemi. U nas jest to prawie równo dwadzieścia cztery godziny, natomiast na Marsie odrobinę ponad. Dokładniej dwadzieścia cztery godziny i trzydzieści siedem minut. Jako że na Marsie mieliśmy wiele łazików i innych ziemskich sprzętów, przyjęto dla niego specjalną jednostkę – sol, będącą odpowiednikiem ziemskiej doby słonecznej. Mogliście o niej usłyszeć na przykład oglądając film Marsjanin z Mattem Damonem w roli głównej. Choć warto tutaj napomnieć, że doba słoneczna jest czymś innym niż doba gwiazdowa i tak jak na Ziemi doba słoneczna trwa kilka minut dłużej niż doba gwiazdowa, to analogicznie jest na Marsie. Ale jak ma się sytuacja z rokiem? Otóż rok trwa tam zdecydowanie dłużej, bo około sześćset osiemdziesiąt siedem dni, czyli prawie dwa ziemskie lata. Jeśli chcecie obliczyć swój marsjański wiek, bo kto wie, może dożyjemy kolonizacji tej planety, to musicie pomnożyć aktualny wiek razy jeden przecinek osiem. Zresztą ciekawe, czy jeśli faktycznie dojdzie do tej wyczekiwanej kolonizacji Marsa i urodzą się tam pierwsi ludzie, to czy ich lata będą liczone w latach ziemskich czy marsjańskich? No i pytanie, czy będą dla nas jeszcze Ziemianami, czy już oficjalnie Marsjanami. Jowisz i Saturn. Dwie największe planety Układu Słonecznego. Jesteśmy już za pasem planetoid i oddaliliśmy się o naprawdę spory kawałek. Gazowe olbrzymy mają to do siebie, że dość szybko się obracają. Obrót wokół własnej osi na Jowiszu trwa zaledwie dziesięć godzin. Dzięki tak szybkiej rotacji astroamatorzy bez większych problemów mogą zaobserwować ten obrót, obserwując Jowisza dosłownie jedną noc. Natomiast jeśli chodzi o ruch obiegowy, to zaczynamy znacząco oddalać się od ziemskiego rozumienia roku. Prawie dwanaście lat. Tyle potrzebuje Jowisz, by otoczyć dzienną gwiazdę. Saturn pod względem czasu obrotu jest bardzo podobny do Jowisza, ale jego pełen obieg wynosi już prawie trzydzieści lat. Co prawda z gazowymi olbrzymami raczej nie wiążemy żadnych planów kolonizacyjnych, głównie ze względu na ich niezbyt zdatną do życia budowę. Prędzej interesujemy się ich księżycami, takimi jak Europa, Enceladus czy Tytan, ale wyobraźcie sobie taki kalendarz na Saturnie. Posiadałby on ponad dwadzieścia sześć tysięcy dni. Statystyczny człowiek przeżyłby na nim maksymalnie trzy lata.
Uran i Neptun. Znajdujemy się już na krańcach naszego układu, a przynajmniej w kwestii znanych planet. Są to planety, które musiały czekać na swoje odkrycie, aż powstaną pierwsze teleskopy. Wszystkie bliższe są bez problemu widoczne gołym okiem i zostały odkryte już w starożytności, a może jeszcze wcześniej, bo nawet nie idzie sprawdzić, kto był ich odkrywcą. Był w nim w zasadzie każdy, kto spojrzał w niebo, a szczególnie ten, kto zauważył ich ruch na tle gwiazd. Uran również jest specyficzny, jeśli chodzi o obrót wokół własnej osi. Czas takiego obrotu to około siedemnaście godzin, jednak Uran obraca się odwrotnie, kompletnie odwrotnie. Można powiedzieć, że on się nie obraca, tylko toczy. Jest nachylony pod kątem ponad dziewięćdziesięciu stopni do płaszczyzny jego orbity. To tak jakbyście obrócili Ziemię w ten sposób, że bieguny nie będą znajdować się na górze i na dole, tylko po bokach. Wiem, że w kosmosie nie ma góry i dołu, ale mam nadzieję, że zrozumieliście, co mam na myśli. Natomiast czas obiegu Urana to już osiemdziesiąt cztery lata. Jak zapewne się spodziewacie, Neptun wykonuje pełny obieg jeszcze dłużej. Potrzeba mu na to, no, stu sześćdziesięciu pięciu lat. Niestety, nikt z nas nie przeżyje neptuńskiego roku. Biorąc pod uwagę, że Neptun został odkryty w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku, to od jego odkrycia neptuński roczek obchodziliśmy w dwa tysiące jedenastym roku. Na sam koniec jeszcze jeden obiekt. Do dwa tysiące szóstego roku oficjalnie uznawano jeszcze jedną planetę – Plutona. Orbita tej aktualnie planety karłowatej nieco różni się od reszty pełnoprawnych planet. Tak jak mówiłem wcześniej, wszystkie planety krążą po orbitach eliptycznych, jednak ich mimośrody są tak niewielkie, że nie byłoby to zauważalne gołym okiem patrząc na model Układu Słonecznego. Orbita Plutona jest już bardzo wyraźnie eliptyczna. W najbliższym miejscu, czyli peryhelium, jest on nawet bliżej Słońca niż Neptun. Rok na Plutonie trwa dwieście czterdzieści osiem ziemskich lat. Jako że został on odkryty dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, to od momentu odkrycia przez ludzkość nie minęła jeszcze nawet połowa plutońskiego roku. Im dalej, tym ten czas jeszcze bardziej się wydłuża. Czas obiegu Sedny, planetoidy znajdującej się ponad siedemdziesiąt sześć jednostek astronomicznych od Słońca, wynosi już ponad dwanaście tysięcy lat. Jeśli hipotetyczna planeta X faktycznie istnieje i znajduje się jeszcze dalej, to wyobraźcie sobie, jak długo może trwać rok na takim obiekcie.